Hej wszystkim, z tej strony Atacama. Witam Was na nowym kanale stworzonym specjalnie do vlogów. Słuchajcie, jak Wy już pewnie wiecie, w środę prawdopodobnie jedziemy podpisać umowę dzierżawy konika i ze względu na to, że będzie teraz konik pod moją opieką, <laughs> no to chciałabym właśnie, żeby tutaj na tym kanale pojawiały się vlogi z nim i ze mną i nie tylko w sumie. Także no, ja już jestem gotowa, za chwilę jedziemy do Wrocławia po jakąś wyprawkę dla niego. Wiadomo, no jakieś szczotki, nie szczotki, jakieś kantarki i wszystkie inne rzeczy. Także zabieram Was ze sobą. Jedziemy do sklepu we Wrocławiu, który nazywa się Dobry Koń. Pewnie go kojarzycie. No i tak jak mówię, zabieram Was ze sobą, także witam Was oficjalnie na moim kanale vlogowym. Mam nadzieję, że będzie się tutaj dużo działo i zostawcie łapeczkę na zachętę. No, to chodźcie. Dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry! To jest Leoś. Leoś zostaje w domku, ponieważ Leoś nie może z nami wejść do sklepu z konikami, tak? Nie możesz, bo będziesz przeszkadzał. Także Leoś zostaje w domku. <laughs> Właśnie dojechaliśmy. <laughs> Wchodzimy teraz. No, więc dobrze trafiliśmy. Ciekawe, czy ten konik jeszcze jest, bo to był kiedyś taki konik. Jest! O, jaką ma śliczną derkę w takim kolorze moim. Jeju! A pod spodem polarowa jest. Ale śliczna. Taką śliczna jest.
A co ty tu robisz?
Zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny, choćbyśmy... Super! Czekaj, bo to jest zakręcone. No, full, bo tak jest na
Pasuje?
Tak jak dać mi szczotkę, ja mu wyczeszę grzywę, a ten wytrzyma.
Co?
Ale masz ładną grzywę. Oho, ho, taką błyszczącą.
Nie.
Taki super koń. Dobra, nie wiem, czy cokolwiek się dało nagrać. My już wracamy. Jak widzicie, śniegu jest pełno, droga jest ogólnie tutaj bardzo niebezpieczna. No ale nie nagrałam wam nawet jeszcze szczotek ani nic, co kupiliśmy, więc nie wiem, jak się uda, to może to dogram wam po prostu w następnym odcinku jakoś. Lizawkę z Horselexa mu kupiliśmy i ja wiedziałam, że ta niebieska, ta ciemna niebieska, ta granatowa już jakby, ona będzie najlepsza i jak widzieliście, on ją no dosłownie tak się przyssał, że po prostu nie mogliśmy go od niej odciągnąć. A tobie jak się podobało?
No super, ja jestem bardzo zadowolony.
Tak, konik jest super, naprawdę, jest taki misiu kochany, mega spokojny, taki mega właśnie stonowany, ogarnięty.
No, mega mi się z nim pracowało i w ogóle mega mi się przy nim czas spędza. Ja mam wrażenie, jakbym tego konia znała już jakiś czas, żeby to nie był nasz pierwszy raz, naprawdę. Także ja jestem mega zadowolona. Co do dzierżawy, to powiem Wam tak. Na razie mamy tak ugadane, że zobaczymy taki próbny miesiąc, a co będzie dalej, to zobaczymy. No, trzymajcie kciuki, żeby było wszystko dobrze i mam nadzieję, że następny vlog już będzie taki troszkę bardziej ogarnięty niż ten. <laughs> No, także dzięki za wszystkie łapeczki, mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego, trzymajcie się i cześć!
Siemanko!